Dobra, mamy kolejną gierkę na tapecie, tylko już tym razem byłem nieco mądrzejszy i sprawdziłem nieco wcześniej eee, <laughs> Mechanized Attack, jak to się gra, i powiem wam, że jest pewien problem z mm, namierzaniem. Czasem trzeba trochę wyżej strzelić, wiecie, żeby namierzyło. I czasem też trafia nie tam, gdzie trzeba, widzicie? Tak jakby ekran się troszkę... No chuj mi w dupę, no trudno. Widzicie? Strzela nie, nie, nie zawsze tam, gdzie trzeba. I tutaj, i w tym się upatruję problemu. Zobaczcie, widzicie? Nie, musia, muszę strzelać trochę nad. Widzicie? Nie trafiło, nie trafiło w statek, tylko trafiło o tam. A celowałem w statek. I tu już jest zgryz. A teraz trafiło. Widzicie? Gdzie strzela? Po bokach. Tak jakby... Tak jakby wyłapywało centrum. Czasem. Kurwa. No bez kitu, nie wiem, jak to nazwać, no. I sejwuję, ale to są takie lipa, bo chyba save'a chyba save'a sobie pierdolne. Widzicie? Nie trafiło w to. No i kurwa, jak mam to trafić? I pierdolnęło tam. No do chuja. A życie mi spierdala normalnie. Życie mi nie... Ach. No. No nie trafiam, nie? No kurwa, nie trafiam tam, gdzie celuję. No zaraz to wyłączę. Sorry, stary, bardzo dobra gra. Ale chujowa. No teraz trafiało, dobrze. Jak jest w centrum, to w miarę trafi. No to nie wiem, nie wiem, co mam tutaj kurwa zrobić. Kurwa, jak mnie napierdala po oczach to miganie, ludzie. To też mój? Do rozjebania, oczywiście.
To jest boss? No oczywiście, że boss. Gdzie jest? Dobra, dobra. Tak, strzelaj, strzelaj, kurwa, bo ja cię i tak nie trafię, kurwo. O chuj, zaraz to wyłączę, ja pierdolę. No nie no, fajna gra, fajna, jak kurwa działa. Kurwo ty, a, życie. <laughs> A, kurwa, widzisz, ej, jestem lepszy od ciebie, bo raz, że miałeś, kurwa, helikopter, śmieciu, a dwa, że y, ty przynajmniej y, tam, gdzie strzelałeś, to to dolatywało, nie? A ja, kurwa, mać. Nie wiem, czy to wina tej, tego emulatora, czy... Ale zajebista gra, jakbym ja chciał w to grać. Tylko żebym miał ten komfort grania, że... No, no teraz nie trafiłem kolesia, ale trafiłem. Y, y, super, nie, o, no, no, oj, kurwa, zajebiste nożami rzucają. I, <laughs> kurwa. Ja pierdolę. Nie, no fajna gra. Tylko kurwa, ja nie, ja nie lubię tego dysko... Je mnie napierdala po oczach to mruganie. Przecież to, <laughs> to po tej grze na pewno pojawiły się ostrzeżenia o epilepsji. Bo odjebało kilka dzieciaków podczas, podczas grania w tę grę. <laughs> O chuj. Dzisiaj to już wiem, co, mi, co będę miał, kurwa, w nocy. A to jest robot pod tym kolesiem. Ale fuck. Ale nie. Kurwa, widzieliście? To to kurwa chuj z Terminatorem, to jest, patrz, kurwa. Udawają, udają ludzi. Tego jeszcze nie było, żeby robot udawał człowieka. Tak, granatem mi pierdolni w fiucie jeden. No. Ja pierdolę. I, i też y, granat mi pierdolnął po prawej, nie tam gdzie trzeba. Koktajl Mołotowa czy życie? Życie, a teraz, teraz jest życie, nie? Teraz dostałem życie. Nie, mm, przepraszam, jak y, to skuszę, to kończę, bo ja tak grać nie mogę. Fajnie, że nagrałem dwa materiały, kurwa, w chwilę. Kurwa, to mruganie jebane. <laughs> Kurwa, o! To jest klos. Dwóch klosów. Atak klonów. Kurwa, patrz. Ach, masz, masz. A nie mam granatów. Kurwa, o, leci, to mógłbym go wziąć. No i tak, ale ja bym a zużył dużo mniej amunicji, gdybym, kurwa, trafiał. A, dobrze, że zaraz zdechnę, bo kurwa już ileż można. Nie no, do, gra, gra dobra, ale...
O, boss. A ten to już mnie rozjedzie. Zero żyć, tyle życia. Nie ma bossa? O, super, super. I to jest super. Wybierasz sobie, gdzie idziesz. Ekstra. O, i życia nie ma, okej. Ale nie no, i dobra, i, i grasz kilka razy i to nie są te same wrażenia. Ale ja widzę już, jakie są wrażenia. A, no! Are you, you are dead. I co? A, to loading wziąłem. A jebać, to i tak nie gram. Jak nie mogę trafić, to chuj. Ja pierdolę, ludzie. pięć minut, sześć minut, to może jakiś kawał opowiem, żeby był dłuższy materiał. No kurwa mać! Dobra gra! Tylko nie działa! Nie, już kolejna kawa to za dużo. Już mnie kurwa telepia. Jeszcze po tej grze z epilep... O Jezus. <laughs> Kurwa, ja o północy. <laughs> Kurwa, ja pierdolę. Dzięki, stary. Dobrą grę, grę mi poleciłeś, mój zacny druhu. Ale kurwa, chyba zrobiłeś to specjalnie, żeby wyeliminować potencjalną konkurencję, kurwa, w, w zarodku, bo ja to, liczba moich subów przy tobie to cały chuj. Ale wiesz, że cię kurwa dogonię. Ale nie, dzięki stary, bo dzięki tobie wróciłem do nagrywania. To fajnie. Poleć jakąś grę, ale kurwa, która działa. Kurwa. To jest też kurwa. <laughs> Mam dwie wiadomości. Dobrą i złą. <laughs> Najpierw zła nie działa, a druga zna, zrobiliśmy go. <laughs> O, jest siedem minut, zajebiście. Cześć.